Dzień dobry kochani, witajcie na kanale testowANKA. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, to witaj w moim kalendarzowym królestwie. Nie zapomnij o subskrypcji, a dzisiaj będzie dzień wyjątkowy, bo jadę na plan same kropka p l, serialu same kropka p l, w którym będę grała moją pierwszą rolę. Jak pewnie słyszycie, jestem mega podekscytowana, także długo nie będę gadać, ale obiecałam wam rozdanie. Najprostsze chyba rozdanie, jakie kiedykolwiek było na moim kanale. Wystarczy dać subskrypcję kanałowi same kropka p l, właśnie temu kanałowi serialu, w którym będę grała. A co do rozdania, w momencie, kiedy ten kanał dotrze do tysiąca subskrypcji, tego magicznego tysiąca, rozlosujemy sobie tutaj u mnie pośród tych ludzi, którzy subskrybują, kalendarz. A będzie to kalendarz Disneya i to wcale nie jest taki dziecięcy kalendarz, bo to jest kalendarz z kosmetykami do kąpieli i do ciała. I ten kalendarz właśnie w momencie, kiedy dotrzemy do tysiąca subskrypcji na tamtym kanale, losujemy zwycięzcę. Powodzenia! Jesteśmy w super lokacji, słuchajcie, tam już zaczynają, rozkładają się, a ja czekam na swoją scenę. Moja scena będzie w innej lokacji, a tutaj przyszłam porobić trochę zdjęć, ale tu jest tak pięknie, że i tak Wam pokażę. I przyjechaliśmy właśnie na drugą lokację i zaraz się będziemy rozkładać. Popatrzcie, jak to jest pięknie i nastrojowo.